Witam Państwa bardzo serdecznie na spotkaniu z mediami. Dzisiaj ważne wydarzenie dla leszczyńskich, ale nie tylko leszczyńskich struktur Platformy Obywatelskiej. Nasz region zaszczycił swoją obecnością sekretarz generalny Platformy Obywatelskiej, poseł na Sejm pan Marcin Kierwiński. Jest również poseł z naszego regionu, z Ostrowa, Jarek Urbaniak, który jest zastępcą sekretarza generalnego, więc mamy tutaj rzeczywiście bardzo ważne osobistości w Lesznie. Ta wizyta jest nieprzypadkowa, mamy początek września. Rozpoczyna się taki roczny sezon polityczny, czekają nas w, w najbliższym roku wybory parlamentarne, póki co jeszcze samorządowe, choć słyszymy, że te mają być przesuwane. Chcemy w związku z tym dzisiaj przede wszystkim spotkać się ze strukturą partyjną z Leszna, z Kościana, z, z Rawicza, rozmawiać o przyszłości, mobilizować, zachęcać nowe osoby do występowania. W ostatnich tygodniach, w ostatnim tygodniu dwie osoby zgłosiły swój akces, aby przystąpić do Platformy Obywatelskiej. Zachęcamy wszystkich tych, którzy chcą się zaangażować, którym nie podoba to, co dzieje się i w Polsce, i w Lesznie, a w Lesznie też, przypomnijmy, mamy rządy złożone z Prawa i Sprawiedliwości, żeby się właśnie zaangażowały, przystąpiły i były z nami. Tak tytułem wprowadzenia, a teraz pozwólcie Państwo, że oddam głos naszemu głównemu gościowi, pan Marcin Kierwiński.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, panie pośle, za zaproszenie. Tak, rzeczywiście wchodzimy w taką, na taką, wchodzimy na ostatnią prostą przed wyborami parlamentarnymi, pewnie też przed wyborami samorządowymi. To dobry okres, żeby, żeby porozmawiać z lokalnymi strukturami o tym, co przed nami, jak bardzo mocno trzeba będzie przepracować ten najbliższy rok. Sukces wyborczy zawsze składa się z tych pojedynczych głosów. Ja wiem, że to wydaje się takie bardzo, bardzo oczywiste, natomiast to właśnie w takich miastach jak Leszno, to tutaj w, w takich województwach jak Wielkopolska, Koalicja Obywatelska będzie poszukiwała tych głosów, które pozwolą nam usunąć PiS od władzy. Struktury w Wielkopolsce działają bardzo prężnie, bardzo, bardzo dobrze, ale zawsze jest przestrzeń do tego, aby, aby szukać jeszcze tych rezerw, rezerw w głosach, rezerw w elektoracie. Sytuacja w Polsce nie napawia optymizmem. Inflacja coraz większa, coraz większe problemy przed zimą z węglem, z materiałami opałowymi. I to jest, to są te tematy, o których w najbliższych tygodniach będziemy chcieli rozmawiać na terenie całego kraju. Przed, przed wakacjami Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska organizowała akcję tysiąca, tysiąca spotkań w jeden miesiąc. Tą akcję wznawiamy, tą akcję będziemy kontynuowali. Chcemy te najbliższe dwanaście miesięcy przepracować bardzo, bardzo ciężko, ponieważ nie ma lepszego sposobu na sukces wyborczy, na programowanie sukcesu wyborczego, niż właśnie bycie wśród ludzi, rozmowa wśród ludzi. Ja jako sekretarz generalny Platformy Obywatelskiej zamierzam bardzo aktywnie odwiedzić, stru- odwiedzać struktury terenowe Platformy Obywatelskiej.
Bo to, to struktury lokalne muszą być gwarantem tego sukcesu. O, moja pierwsza wizyta we wrześniu, w sierpniu podróżowałem także, ale we wrześniu tutaj w Lesznie. Dziś będziemy rozmawiali o tym, co przed nami. Będziemy rozmawiali o akcji zbierania podpisów pod zwiększeniem renty socjalnej. Projekt pani Iwony Hartwich. Myślę, że projekt taki bardzo, bardzo szczytny, jak pomoc osobom niepełnosprawnym, jak pomoc osobom opiekującym się osobami niepełnosprawnymi, ale będziemy też rozmawiać o przygotowaniach do wyborów samorządowych. I tutaj bardzo ważna uwaga. Szanowni Państwo, bardzo obawiamy się tego, co, o czym mówi, mówi teraz PiS, bo, bo naszym zdaniem rozpoczyna się proces kuglowania przy wyborach samorządowych. Zmiana termo-, terminu wyborów pod potrzeby jednej konkretnej partii politycznej jest niczym innym jak próbą manipulowania wyborami. Zakładamy, że jest to dopiero początek. Kaczyński bardzo obawia się tego, że najbliższe wybory po prostu przegra z kretesem. Obawia się samego wyniku i werdyktu wyborców, więc zaczyna majstrować przy procesie wyborczym. Zrobimy wszystko, aby wybory, wybory, mm, samorządowe odbyły się w terminie, a jeżeli zdarzyłoby się tak, że metodą walca w parlamencie te wybory zostaną przesunięte, to będziemy gotowi, aby wybory zarówno parlamentarne, jak i wybory, mm, samorządowe bardzo, o, bardzo dokładnie kontrolować, aby te wybory po prostu przez Kaczyńskiego i jego ludzi nie zostały sfałszowane. O tym też dzisiaj będziemy rozmawiać. Panie pośle?
Cokolwiek, to ja nawiążę do tego, co pan redaktor zaczął, czyli do cnót wielkopolskich. Liczymy na dobry wynik w Wielkopolsce właśnie z tego powodu, że Platforma Obywatelska ma cnoty zbliżone do i wartości do tych, jakie w Wielkopolsce obowiązują od wieków. Znaczy my jesteśmy za gospodarnością, twierdzimy, że dobrobyt pochodzi z pracy i z oszczędności, a nie z hulaszczego trybu życia i rozrzutności, szczególnie na kredyt i kredyt zaciągany u przyszłych pokoleń.
A jak to się przełoży na wasz program?
To ten, ten program już istnieje, już, już można go przeczytać w internecie, cały czas wisi. To nadal rzeczywiście jesteśmy za tym, aby dobrobyt w Polsce był z pracy Polaków, z gospodarności, z dobrego e, używania publicznych pieniędzy.
Czyli obcinamy socjal, obniżamy podatki, czy
Nie, to socjalu nie, nie obcinamy, tylko wreszcie to, co pan redaktor nazywa socjalem, trzeba dać tym, którzy potrzebują, a nie wszystkim. To pieniądze publiczne nie są po to, żeby kupować głosy wyborców, tylko pieniądze publiczne są po to, żeby trafiały do potrzebujących.
Panie redaktorze, ale tak odpowiadając na to, Mądra władza i dobra władza to władza, która w czasach kryzysu potrafi oszczędzać przede wszystkim na sobie. To władza, która potrafi dawać przykład, władza, która nie będzie tylko i wyłącznie zabierać Polakom, tylko będzie potrafiła ograniczać własne wydatki. Jest dla nas kompletnie niezrozumiałe, dlaczego teraz, gdy Polacy mają problem z zapłaceniem rachunków za, za ogrzewanie, gdy Polacy mają problem z zapłaceniem rat kredytów, władza lekką ręką dwa miliardy rocznie wydaje na telewizję publiczną, która no, szczególnie wiele z misją telewizji publicznej nie ma. Nie jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego wydatki Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ciągu ostatnich siedmiu lat wzrosły ośmiokrotnie. To jest po prostu nie do, nie do wytłumaczenia.
Czy, czy to się przekłada na to, my nie będziemy finansować telewizji publicznej i będziemy obniżać koszty kancelarii premiera Tuska na przykład?
Panie redaktorze, przekłada się na tym, że, wła- że władza będzie potrafiła być skromna i uczciwa. Ta władza jest w sposób nieprzyzwoity rozrzutna. Bardzo lekką ręką wyrzuca gigantyczne pieniądze. Jeżeli pyta mnie pan, czy jak, jeżeli dojdzie do takich dylematów przed Platformą Obywatelską, czy dawać na onkologię, także na onkologię dziecięcą, czy na telewizję publiczną, to tutaj odpowiedź jest oczywista. Damy na służbę zdrowia, damy na onkologię.
Mhm.
Bo taka, przypomnę, że wtedy taka była alternatywa.
Nie no, czekamy, jest rok do wyborów, sam pan powiedział, ostatnia prosta, a my właściwie poza tym, że PiS jest zły, nie słyszymy żadnej propozycji od was. Dlaczego wy jesteście dobrzy?
To jest, panie redaktorze, myślę, że to jest kwestia, jak bardzo pan wsłuchuje się w to, co, co my mówimy.
Jak bardzo was słychać?
Chętnie, chętnie, okej, przy...
Bo jak mówicie, zajrzyjcie do internetu, to trochę cicho słychać.
Nie, panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, tylko ostatnie, ostatnie miesiące to Platforma Obywatelska, to przewodniczący Donald Tusk jako pierwszy zwrócił uwagę na gigantyczne podwyżki cen gazu. I to w wyniku reakcji pana premiera Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej władza coś z tym zaczęła robić. To my jako pierwsi zwracaliśmy, zwracaliśmy uwagę na to, że pewnie przed nami bardzo trudna zima i brak węgla. Wtedy słyszeliśmy od władzy, wszystko będzie dobrze. Jak jest teraz?
Pokazywaliście te wagony, które jechały na granicy, że to złote wagony.
Nie, nie, nie. Pokazywaliśmy kolejki tirów, które pokazywały, jak wiele...
Nie pokazywał prezes, przewodniczący Tusk wagonów na granicy.
Przewodniczący to, przewodniczący Tusk, żeby być konsekwentnym, i pokazywał hałdy ruskiego węgla ściąganego z Rosji. I tak, ma pan rację, to było skrajnie nieodpowiedzialne ze strony, to była skrajna nieodpowiedzialność ze strony rządzących, że od siedmiu lat uzależnili Polskę od rosyjskiego węgla. I skutki tej e, rabunkowej polityki to odczuwamy do dzisiaj. Wie pan, ja panu powiem bardzo jasno. Gdyby PiS w dwa tysiące szesnastym roku nie zniszczył energetyki wiatrowej, dziś, dziś może nie mielibyśmy problemu z energią, tak jak mamy dzisiaj. Dziś nie mielibyśmy takich problemów z węglem. Trzeba było wtedy wspierać O Z E, to co robił rząd Platformy Obywatelskiej, a nie ściągać miliony ton ruskiego węgla.
No, szczególnie, że poprzedniej zimy sprzedano polski węgiel za granicę.
Będziecie Państwo rozmawiać.
Już po wiadomości o uzyskanej od Amerykanów, że w Ukrainie będzie wojna. Największy magazyn centralny, ten, o którym się tak chwali, że za chwilę wybuduje pan premier Morawiecki, istnieje od początku lat siedemdziesiątych w Ostrowie Wielkopolskim, panie redaktorze.
Czyli znowu słyszę, że zły jest PiS, a nie dlaczego wy jesteście dobrzy.
To, to jest, nie. Nie, oni są po prostu niegospodarni, a nie...
Słuchaj, nie, ja czekam na wasze propozycje i
Panie
No to
ich nie ma.
redaktorze,
i możemy. Możemy zacząć od prostej propozycji. Takiej od razu, co można zrobić, jak się przejmie władzę jutro.
To było.
No i jest y, opłata rafineryjna w Orlenie, kiedyś w Orlenie i w Lotosie. Gigantyczna, jakiej nie ma nigdzie, y, nigdzie w Europie. Przecież ceny ropy naftowej są takie jak przed wybuchem wojny w Europie.
Wasza propozycja i obietnica to?
Że, że Orlen zarabia tylko na siebie, a nie zarabia miliony, miliardy niepotrzebne.
Jak, jak, brzmi, propo, jak brzmi propozycja, panie pośle?
Nie zdzieramy. Obniżenie opłaty rafineryjnej.
O ile?
Obniżka do poziomu, który pozwala wyjść Orlenowi na zero. To jest do wyliczenia. W momencie, jak się zagląda w papiery, te opłaty są niesamowite. Polacy e, płacą codziennie za benzynę ogromne pieniądze i to się kumuluje Skarb Państwa w postaci dywidendy, te pieniądze zabiera. Druga sprawa, obniżenie cen e, gazu. Ponad trzydzieści procent gazu pochodzi ze złóż na terenie Polski.
Mhm.
Nie ma żadnych powodów, żeby ten gaz kosztował tyle, ile gaz na giełdach światowych. Nie było żadnych powyżek płac dla górników, którzy pracują w kopalniach gazu ziemnego. Przecież tutaj po sąsiedzku w Wielkopolsce tych kopalni jest chyba y, najwięcej, a przynajmniej w przeszłości było.
Tak jest.
Nie było żadnych inwestycji, nie ma żadnego wzrostu kosztów, a gaz kosztuje i kosztuje bezpośrednio. Pan redaktor sobie dobrze zdaje sprawę, że wiele przedsiębiorców, wiele gmin bierze bezpośrednio ten gaz z kopalń. I nagle z dnia na dzień na początku tego roku ten gaz podrożał kolosalnie, tak jak na giełdach światowych. Nie ma takiego powodu.
Obniżenie.
Ta jedna trzecia w tym miksie gazowym może być uwzględniona po tradycyjnych kosztach. To nie, nie jest potrzebne, że P G N I G też miał najwyższe zyski w swojej historii, tak jak Orlen. To jest zdzieranie z Polaków pieniędzy. I to są koszty, które napędzają inflację. Tu trzeba przede wszystkim wyhamować, bo tutaj są mechanizmy, które ma w rękach premier. Tak, to są spółki Skarbu Państwa. Do zrobienia jedną decyzją następnego dnia po, po przejęciu władzy.
A ponieważ pojawił się tutaj pan poseł Ziemniak, to jeszcze chcę zapytać o...
pan senator.
Przepraszam, pan senator Ziemniak, to chcę zapytać o jedną rzecz. Czy pan senator będzie miał miejsce na waszej liście wyborczej po zapowiedzi Donalda Tuska w sprawie popierania rozwiązań dotyczących aborcji?
To za, wiele zależy od pana senatora, ale jeżeli pyta mnie pan o pracę pana senatora, to myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry parlamentarzysta od wielu, wielu lat, ale też I myślę, że będzie walczył o reelekcję. Natomiast jeżeli mówi pan o zapowiedzi pana premiera Donalda Tuska, to chcę bardzo jasno powiedzieć. Premier Donald Tusk powiedział, że, wyco- że wycofane zostanie złe prawo z obiegu. To znaczy PiS okradł, okradł polskie kobiety z ich praw. PiS wprowadził najbardziej restrykcyjne prawa aborcyjne w Europie. PiS wprowadził prawo antyaborcyjne rodem z Republiki Islandzkiej. To po prostu trzeba zmienić. Nie może być zgody na zabieranie kobietom ich praw.
Panie senatorze, bo pan słyszał na pewno tę wypowiedź.
Słyszałem.
I?
No i czekam, no. Cóż mam zrobić? Przewodniczący miał prawo tak powiedzieć, zapowiedział to i y, powiedział, że to dopiero będzie po wyborach. Y, będzie rozliczać tych, którzy nie będą y, głosować tak, jak będzie chciał.
Nie, powiedział, że na listach wyborczych nie
Nie, nie będzie na
Jedna lista.
będzie miejsca dla osób
Ale, y, ale, przepa- nie, nie, ale zaraz, na, na tą chwilę, przez to, jak tutaj sekretarz powiedział, osiemnaście lat jestem w parlamencie i myślę, że P O się mnie nie musi wstydzić także w różnych decyzjach dotyczących spraw etyczno-moralnych.
Czy, czy pan zmienił może punkt widzenia? Na...
I myślę, że tak zostanie. Decyzją będzie Donalda Tuska, czy będzie chciał, aby Wojciech Ziemniak zdobył mandat senatorski, czy nie.
Czy Wojciech Ziemniak zmienia zdanie?
w sprawie aborcji.
Na jaki temat? Nie, ja jestem przy swoim, jestem zwolennikiem, y, zwolennikiem y, umowy, która była z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, czyli kompromisu, y, kompromisu.
Czyli, czyli zdanie ma zmienić Donald Tusk.
Nie, zdanie ma zmienić. Pan Donald oceni. Ja, takie było moje zdanie i o tym wszyscy wiedzą, ale czy wyciągnie konsekwencje wobec mnie za to, że mam takie zdanie? Zobaczymy.
Chciałam jeszcze zapytać o wybory samorządowe, bo wspomniał Pan, że to będzie również tematem waszych spotkań, między innymi w Lesznie. Czy w takim razie będzie mowa o kandydacie na prezydenta miasta? Jakie osoby są brane pod uwagę?
Tu będziemy bardzo mocno słuchać struktur lokalnych. Po to mamy, po to staramy się budować jak najsilniejsze struktury lokalne, żeby w tak zasadniczych kwestiach dla lokalnych społeczności to one miały decydujące, decydujące zdanie. Jeżeli będą rozpisane wybory samorządowe, na pewno zgodnie ze statutem Platformy Obywatelskiej i Rada Powiatu, i Zarząd Powiatu będą stosownych rekomendacji udzielać i to lokalne struktury zdecydują, kto będzie reprezentował tutaj Platformę Obywatelską albo listę, którą Platforma Obywatelska będzie tworzyć.
Rozumiem, na dzisiaj takiego kandydata nie ma.
To jest pytanie bardziej do pana posła
Panie pośle.
Nic nie mówiliście panu przewodniczącemu, żadnego nazwiska?
Grzegorza Rusieckiego. To nie chodzi o...
Szanowni Państwo, mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że prace nad tworzeniem list wyborczych zarówno do Rady Miejskiej Leszna, jak i do Powiatu Leszczyńskiego już są bardzo zaawansowane, bardzo zaawansowane. Natomiast jeżeli chodzi o kandydata na prezydenta miasta Leszna, bądź kandydatkę na prezydenta, takie rozmowy też są prowadzone, natomiast póki co, mówiąc też uczciwie, nie ma jeszcze jakichś wiążących deklaracji.
A pan zakłada y, taką ewentualność, że wystartuje pan w tych wyborach?
Ja odpowiem tak jak w dwa tysiące szesnastym, że będąc w polityce nie można nie zakładać niczego, w związku z tym Czas pokaże. Prawdopodobnie będzie tak, że wybory parlamentarne będą jednak wcześniej. Wybory samorządowe, jeśli PiS spełni swoją zapowiedź, mają być gdzieś pewnie na początku kwietnia. To jest pół roku, które też jeszcze bardzo wiele zmienia, natomiast póki co koncentruję się na pracy parlamentarnej i chciałbym kontynuować tę misję w parlamencie.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dobrze, ja jeszcze,
Bardzo dziękuję. Bardzo.
Zdjęcie zrobię, bo senator doszedł.
ja jeszcze też mam pytanie.
Tak jest.
Proszę bardzo.
Po pierwsze chciałabym się dowiedzieć, jak wyglądają wasze planowane rozwiązania na kryzys związany z psychiatrią dziecięcą. Zamykają się kolejne szpitale psychiatryczne.
Rozmawialiśmy, nasi eksperci, głównie tutaj pani poseł Marta Golbik, rozmawiała ostatnio na panelu, na panelu w ramach kampusu Rafała Trzaskowskiego na ten temat. Czy tutaj sprawa jest bardzo, bardzo prosta i oczywista. Po prostu psychiatria dziecięca wymaga dofinansowania. Muszą być przeznaczone większe pieniądze na tą, na tą specjalność, na, to, na służbę zdrowia i my te pieniądze deklarujemy, że będziemy przeznaczać. To jest trochę rozmowa, którą prowadziliśmy przed chwilą z panem redaktorem. Pan redaktor trochę obruszył się na moją deklarację, że niepotrzebne są dwa miliardy na telewizję publiczną, natomiast potrzebne są na służbę zdrowia. I dalej to podtrzymuję. Znacznie bardziej potrzebne, większe potrzeby ma onkologia dziecięca, psychiatria dziecięca niż Jacek Kurski i Sylwester Marzeń w Zakopanem.
I drugie pytanie, kwestie podatkowe, które się ostatnio zmieniły, bardzo mocno odczuwane przez małych przedsiębiorców. Na przykład pytam o kwestię składki zdrowotnej. Tak? Do tej pory składkę zdrowotną mogli przedsiębiorcy odliczyć od podatku. W tej chwili jak gdyby można nawet uznać, że płacą podwójny podatek, płacąc jeszcze składkę od dochodu. Czy tutaj są planowane jakieś zmiany?
No, przede wszystkim wszelkie te zapisy dotyczące Polskiego Ładu, które miały pomagać polskim przedsiębiorcom, na koniec okazują się dodatkowymi obciążeniami dla polskich przedsiębiorców. Na pewno z tych rozwiązań my jako Platforma Obywatelska, którą nie popieraliśmy od samego początku polskiego, tak zwanego Polskiego Ładu i popierać go nie będziemy. Jeżeli PiS nie wycofa się z tych rozwiązań, prędzej czy później my się z nich wycofamy. To nie jest kwestia tylko i wyłącznie składki zdrowotnej, to jest kwestia zwiększonego zusu dla małych przedsiębiorców i to jest wreszcie kwestia bałaganu legislacyjnego. Nie wiem, myślę, że pani redaktor doskonale wie, ale dziś jak zapytać księgowego, nawet doświadczonego księgowego na początku miesiąca, jak wyliczyć podatki od pracowników w danej firmie, to większość księgowych odpowiada, a my to jeszcze do końca nie wiemy, bo jeszcze nie ma odpowiedzi z ministerstwa, jeszcze nie ma jednolitej wykładni, więc przede wszystkim skasujemy ten bałagan, ten bałagan, który wprowadził Morawiecki.